Myślę, że pomimo sporej dominacji, tak czy inaczej tegoroczną edycję Tour de France oglądało się z zaciekawieniem, no bo poza walką o żółtą koszulkę mieliśmy kilka innych równie interesujących wątków. Tak więc zapraszam na podsumowanie ostatniego 21 etapu i oczywiście całości tegorocznego Tour de France. Ostatni etap, czasówka 33,7 km. Jechaliśmy z Monako do Nicei. Przewyższenie na tym etapie wyniosło 720 metrów, a średnia prędkość zwycięzcy to 44,5 km na godzinę. Oczywiście nie możemy nie wspomnieć o tym zawodniku, który startował już na początku dzisiejszej czasówki, czyli Marku Cavendishu. Dopiął swego 35. zwycięstwo etapowe, wygrał piąty etap na tegorocznym turze, no i tym samym wyprzedził, powtórzmy to jeszcze raz, wyprzedził Ediego Merckxa w największej ilości zwycięstw etapowych w Tour de France, ma ich 35, Eddy Merckx 34, no i tak naprawdę cel został osiągnięty, to był główny cel na ten sezon Marka Cavendisha i najprawdopodobniej po tym sezonie już zakończy karierę, no bo namówili go i jak widać opłacało się, żeby spróbować jeszcze jeden sezon i powalczyć. Cała drużyna Astany w tym roku nastawiona na Marka Cavendisha, żeby byli tam doświadczeni zawodnicy, którzy wiedzą, jak odnajdywać się w peletonie na tych ostatnich finiszowych metrach i przede wszystkim jak rozprowadzać idealnie dobrego sprintera, takim jakim jest Mark Cavendish. Myślę, że świetna kariera, kariera, która dała mu wiele wielkich tytułów i odchodzi z kolarstwa jako wielka legenda. Tak więc myślę, że dopiął swego i już nigdy, nigdy nie zostanie zapamiętany, bo na tych listach rekordów już zawsze będzie się znajdował. Wręcz musimy również wspomnieć o tym, który napisał już wielką historię i nadal ją pisze. Przypomnę, pierwszy czarnoskóry Afrykanin, który wygrał etap Tour de France, a nawet 3, i zdobył zieloną koszulkę najlepszego sprintera po tej zaciętej jednak rywalizacji z Jasperem Philipsenem, ale dopiął swego. No myślę, że człowiek, no, którego życie tak się potoczyło, że powstałby z tego świetny scenariusz filmu fabularnego. Chodzi oczywiście o Biniama Girmay. Dobra, tak więc wróćmy do rywalizacji i zostawmy już zawodników, dla których dzisiejsza czasówka się nie liczyła. Jeśli chodzi o trasę, mieliśmy 3 punkty pomiarowe. Pierwszy był na pierwszym podjeździe na szczycie. Pierwszy podjazd to 8,2 km i 5,7% średniego nachylenia. Następnie mieliśmy fragment troszeczkę prostszy, no i zaczynaliśmy kolejny podjazd, na którego szczycie znajdował się drugi punkt pomiarowy, 1,6 km i 8,8% średniego nachylenia. No i potem już po zjeździe przed tym płaskim Ostatni punkt pomiarowy. Raczej oczywistym było, że już w klasyfikacji generalnej nic wielkiego się nie stanie, no ale było pytanie, kto odniesie zwycięstwo etapowe, a faworytów było kilku, tak więc zobaczmy, jak przebiegła ta rywalizacja. Na początku warto zaznaczyć, że młody Francuz, dokładnie Lenny Martinez z Groupamy FDJ, wykręcił bardzo dobry czas i przez to, że gdzieś tam zaczęło padać w niektórych miejscach na trasie, no to wielu dobrym zawodnikom było po prostu ciężko zbliżyć się do czasu młodego Francuza. No bo jak wiemy, wystarczy, że troszeczkę popada i gdzieś tam w tych zakrętach, szczególnie na zjazdach, a trochę tych też zakrętów mieliśmy, nie tylko na zjazdach, ale mieliśmy też dużo zakrętów gdzieś tam po mieście, no to to utrudnia. Zawodnicy, gdzieś tam jednak ta pewność siebie na zakrętach maleje, no i trzeba bardziej uważać, a jak się bardziej uważa i nie ryzykuje, bo w sumie nie można zaryzykować, tylko trzeba przejechać zakręt wolniej, no to wtedy traci się cenne sekundy. I w porównaniu do Lennego Martineza, nawet jak Campenaerts przejechał, Victor Campenaerts, czyli świetny czasowiec, to tracił około 14 sekund do Francuza, tak więc Francuz długo, długo siedział sobie na tym fotelu lidera i czekał, aż w końcu ktoś go wyprzedzi. Dopiero Harold Tejada zdołał wykręcić lepszy czas od Francuza i zajął to gorące krzesło, no i później już kilku kolejnych zawodników zdołało przebijać te czasy. No i oczywiście, że na dzisiejszym etapie wszyscy skupiali się na trzech liderach, czyli w sensie na trzech liderach, na trzech faworytach do zwycięstwa, czyli Tadej Pogačar, Remco Evenepoel i Jonas Vingegaard, ale warto też zaznaczyć, że świetną robotę wykonał Matteo Jorgenson, bo po starcie już na samym początku tej czasówki zaliczył upadek, no i jednak musiał się odbudować, żeby dalej jechać mocnym tempem, a gdzieś tam zawsze ten upadek wpływa na psychikę, żeby uważać się na późniejszych zakrętach czy na zjazdach. No ale jeśli spojrzymy sobie na czasy, na tych poszczególnych pomiarach czasów, no to na pierwszym pomiarze Matteo Jorgenson był szósty. Przed sobą jeszcze poza oczywiście Pogačarem, Vingegaardem i Evenepoelem miał Dereka Gee i Lenny'ego Martineza. No tracił do nich dosłownie kilka sekund. Na drugim pomiarze czasu dalej ta strata w sumie do Dereka Gee i Lenny'ego Martineza utrzymywała się na podobnym poziomie, ale świetnie pojechał również tą ostatnią część, no bo na trzecim pomiarze czasu już wskoczył na czwartą pozycję, oczywiście nie patrząc na Pogačara, Vingegaarda i Evenepoela, to wtedy wykręcił już najlepszy czas i na samej mecie również zajął fotel lidera, tak więc świetna czasówka tego zawodnika. No ale przejdźmy do liderów, no bo tutaj była naprawdę zacięta rywalizacja i w sumie ciężko było wskazać, kto jest faworytem z tej trójki do zwycięstwa, no bo był długi podjazd, który pasuje i Pogaczarowi, i Vingegaardowi, ale również było trochę prostych, na których jednak Remco Evenepoel jako mistrz świata na czas potrafi rozkręcić i trzymać mocne i równe tempo. Ale jak to wyglądało na pomiarach czasów? Przypomnę, pierwszy pomiar czasu znajdował się na pierwszym podjeździe na La Turbie. No i tutaj Pogačar, jednak Pogačar na pierwszej pozycji, ale na drugim miejscu był Jonas Vingegaard i na tym pierwszym podjeździe jednak Remco Evenepoel stracił 26 sekund do Tadeja Pogačara, no to musiał odrabiać. Jeśli spojrzymy sobie na drugi pomiar czasu, drugi podjazd, już krótszy, no ale również trzeba było go przytrzymać, no to Tadej Pogačar powiększył swoją przewagę i nad Jonasem Vingegaardem, i na Remco Evenepoelem. Nad Jonasem miał 24 sekundy przewagi, nad Remco już 51, czyli świetnie pojechał Tadej Pogačar te dwa podjazdy, no ale teraz było pytanie, jak jeszcze pojedzie ten zjazd i później chwilę tego płaskiego. No ale też trzeba pochwalić Jonasa Vingegaarda, bo równie dobrze pojechał. Na początku, na pierwszym pomiarze czasu miał przewagę nad Remco 19 sekund, później rozpędził się, no i powiększył do 26 sekund. No i jak wyglądał ten trzeci pomiar czasu? Przypomnę, po zjeździe, no tutaj Pogačar minutę 4, czyli on jeszcze na tym zjeździe dołożył minutę 4 sekundy nad Jonasem Vingegaardem i minutę 28 sekund nad Remco Evenepoelem. No i 24 sekundy przewagi miał Jonas Vingegaard nad Remco Evenepoelem. To zobaczmy, jak teraz się zawiązała, jak się rozstrzygnęła ta w sumie ostatnia końcówka, gdzie już mieliśmy teren płaski, no ale trzeba było jeszcze przycisnąć. Pod koniec, no już wiadomo, że jeszcze kilka sekund Tadej Pogačar stracił, bo wiedział już, że ma na tyle dużą przewagę, że może sobie gdzieś tam odpuścić końcówkę. Podniósł oczywiście ręce w geście zwycięstwa, no to tak jeszcze dobitnie pokazał na tej czasówce, że no zdominował. Po prostu to już nie ma słów, żeby to lepiej opisać. Po prostu zdeklasował swoich rywali. No ale trzeba pochwalić Jonasa Vingegaarda, który przetrzymał, nie dał się Remco Evenepoelowi, mistrzowi świata, i utrzymał tą przewagę nad nim, choć na mecie 11 sekund zaledwie miał przewagi Jonas Vingegaard nad Remco Evenepoelem, ale no dalej jest to druga pozycja. Pokonał mistrza świata na czas. No i jeśli chodzi o klasyfikację generalną, to finalnie Tadej Pogačar uzyskał 6 minut i 17 sekund przewagi nad Jonasem Vingegaardem i 9 minut 18 sekund przewagi nad Remco Evenepoelem. Ale na pewno dla Remco Evenepoela oczekiwania zostały spełnione. Jest to tak czy inaczej świetny wynik dla tego zawodnika, no i pewnie będzie starał się gdzieś tam tą formę w górach szlifować, żeby móc równie dobre wyniki, a może i lepsze uzyskiwać w kolejnych latach. Wspominałem już o zielonej koszulce, ale jeszcze sobie spójrzmy na tą klasyfikację najlepszego sprintera. Biniam Girmay na pierwszym miejscu, drugi Jasper Philipsen, Bryan Coquard na trzeciej pozycji, na czwartej tak się złożyło, że wystarczającą ilość punktów zdobył, żeby być na czwartej pozycji Tadej Pogačar. Jeśli chodzi o klasyfikację najlepszego górala, no to tutaj świetna dyspozycja na tych ostatnich etapach przez Richarda Carapaza, który zdołał wyrwać tę koszulkę Tadejowi Pogaczarowi i zwyciężył w tej klasyfikacji. Klasyfikacja Młodzieżowa, no to tutaj Remco Evenepoel, jeśli chodzi o tą klasyfikację, no to zdeklasował Carlosa Rodrigueza, który był oczywiście liderem Ineosów na ten wyścig, no ale jednak gdzieś tam jeszcze ta forma nie była taka, jaka być powinna. No i jeśli chodzi o klasyfikację drużynową, tutaj UAE Team z przewagą 31 minut i 51 sekund nad teamem Visma Lease a Bike. No i ten Tadej Pogačar, podsumujmy sobie go tak na szybko już na zakończenie. Po piątym etapie świętowaliśmy zwycięstwo, 35. zwycięstwo etapowe Marka Cavendisha, ale trzeba spojrzeć, że Tadej Pogačar w wieku 25 lat ma tych zwycięstw 17 i oczywiście to jest jeszcze daleko, no ale z roku na rok powiększa tą przewagę, a przypomnijmy, w 2020 roku to było jego pierwsze Tour de France, w 2024 ma już tych zwycięstw 17, w tym roku 6 etapów, z czego 3 pod rząd. To się nie zdarza często, no i zobaczymy, czy w przyszłym roku i w kolejnych latach będzie trzymał taką swoją dyspozycję, jaką ma teraz. Oczywiście myślę, że spokojnie możemy powiedzieć, że tegoroczna dyspozycja Tadeja Pogačara to jest jego jak na razie pik, jeśli chodzi o formę, którą prezentuje na wyścigach. No ale tak czy inaczej, czy rok temu, czy kilka lat temu on dalej był świetnym zawodnikiem i prezentował formę, czyli gdzieś tam jakiś poziom, który daje mu zwycięstwa, będzie cały czas trzymał. Zauważyłem, że pytaniem, które sobie zadaje wielu kibiców, jest to, czy Tadej Pogačar zdecyduje się wystartować na Vuelta Espana, czyli tym trzecim z wielkich turów, i spróbować sięgnąć po ten tryptyk, wygrać trzy wielkie tury w jednym sezonie. Nie udało się to jeszcze nikomu, ale najprawdopodobniej Tadeja nie zobaczymy w Hiszpanii. Nie będzie się czaił, choć wiadomo, nigdy nie mów nigdy, może się zdecyduje, ale po wypowiedziach Tadeja Pogačara widać, że jednak ta Vuelta go nie za bardzo interesuje, a interesuje go co innego. Zdobycie tak zwanej potrójnej korony. Co to jest? Na razie potrójna korona u mężczyzn została zdobyta dwukrotnie. Zdobył ją Eddy Merckx w 1974 roku i Stephen Roche w 1987. Jeśli chodzi o kobiety, to zdobyła ją tylko jedna zawodniczka w 2022 roku, Annemiek van Vleuten. Potrójna korona jest to wygranie w jednym sezonie Tour de France, Giro d'Italia i tytułu Mistrza Świata. Niewielu zawodnikom się to udało i Tadej Pogačar ostrzy sobie zęby na tą koszulkę. Na pewno miał niedosyt rok temu, jak Mathieu van der Poel zabrał mu ten tytuł, było bardzo blisko i cały czas mówi, że jemu również będzie do twarzy w tej koszulce. Tak więc myślę, że to jest jego główny cel na ten sezon. No i oczywiście Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Tak więc myślę, że jest na tyle skoncentrowany na igrzyskach, żeby do tego się dobrze przygotować i do Mistrzostw Świata, że jednak ta Vuelta zostanie przez niego odpuszczona. Tak więc kilka ostatnich zdań w moim wykonaniu na temat tegorocznego Tour de France.
Zapowiadało się, że może być nudno. Widzieliśmy, jaką dominację miał w Giro d'Italia Tadej Pogačar i myślę, że przed tegoroczną edycją Tour de France wszyscy mówili, no nie, Pogačar nie da nikomu wyrwać sobie tego zwycięstwa. Ale co się stało, że jednak to Tour de France tak czy inaczej było interesujące? Po pierwsze, te wątki poboczne, o których już wspomniałem. Mark Cavendish, walka o to 35. zwycięstwo, Biniam Girmay, który wygrał 3 etapy. I jeszcze gdzieś tam no, ten Jasper Philipsen, który walczył, nie mógł na początku wyrwać tego zwycięstwa i gdzieś tam presja na niego narastała, to też gdzieś tam jakąś ciekawość w nas budziło, czy w końcu mu się uda. No ponadto cały czas pytaniem było, czy Jonas Vingegaard po tej kraksie, po tej rehabilitacji i dochodzeniu do siebie będzie w stanie zbudować na tyle dobrą formę, żeby pokonać Tadeja Pogačara. To było pytanie, które myślę, że zadawała sobie duża grupa kibiców. No i jaka jest odpowiedź? W sumie Jonas Vingegaard zbudował świetną formę na tegoroczną Tour de France. Po prostu Tadej Pogačar jest klasę wyżej. No i gdzieś tam dyspozycja w tym roku, tak jak już wspominałem, Tadeja Pogačara jest po prostu na innym levelu. Ale tak czy inaczej tegoroczne Tour de France było po prostu ciekawe. Trasa moim zdaniem również była na tyle zróżnicowana, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Oczywiście nie brakowało nudniejszych etapów, jak to co roku jakiś etap się znajdzie, który nie będzie za ciekawy, ale tak overall moim zdaniem to Tour de France zostanie zapamiętane, bo działo się naprawdę sporo, jeśli sobie te wszystkie wątki zbierzemy w jedną grupę. Tak więc bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną przez te daily, chociaż parę daily trochę wyleciało, ciężko było codziennie nagrywać, ale dziękuję, że byliście. Dajcie znać, jak Wam się tegoroczny Tour de France podobało i widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Hej!